Czołem pasjonaci, z tej strony Przemo Pasjonat. Dzisiaj jadę taką trasę po Lubelszczyźnie i ogólnie jadę sprawdzić jedną rzecz. Znaczy rzecz, nie rzecz, bardziej pewną taką osobę znaną w 2019 roku na YouTubie, bo mnie to bardzo dosyć interesuje, ale nie jadę specjalnie po to, żeby tam sprawdzić, jak się ta osoba miewa, czy w ogóle, czy ona żyje. Po prostu jadę tak sobie po Lubelszczyźnie pojeździć, a że akurat ta wioska jest po drodze. Także jestem ciekaw, jak to wyjdzie.
Siema, Przemo.
A ty?
Słyszałem, że jedziesz wioskę Poziomki 13.
Tak.
No to idealnie się składa, bo...
Jak widać, gościnnie jest razem ze mną Dawid.
No niestety drugiej osoby nie ma, ale to jeszcze kiedyś na pewno się zgramy.
<laughs> Dobra, no to lecimy, jedziemy. Jak myślisz? O, co z poziomką się dzieje?
Nie wiem, no zobaczymy po prostu. Ale oprócz tego po prostu pokażemy wam też ogólnie nasze województwo, pojeździmy w fajne miejsca.
No, pojeździmy. No. Przy okazji poszukam sobie miejscówek na urbexową wycieczkę i do nowej serii Listopad miesiącem pamięci.
No.
Także lecimy. Właśnie zatrzymaliśmy się. Idziemy oblukać pewien pomnik. No to co to za pomnik? Kurde, ktoś tą kotwicę niepotrzebnie namazał.
No, tak.
To jest taki wandalizm już. Co to jest? Cześć pamięci bohaterskim żołnierzom walczącym pod... Zawsze byłem ciekawy, co to za miejsce jest, jak zawsze tu przyjeżdżałem. Także drobna pauza przed wioską Poziomki 13, bo tam samochód zaparkowany. No to grzejemy dalej. No to już do Poziomki całkiem niedaleko. Przypomnę sobie, jak to było kiedyś pojechać z wyluzowanymi właśnie do jego wioski Poziomki 13, gdzie właśnie miałem przyjemność jego poznać, no i poznać Serafina. No, I po prostu no taki sentyment, bo tak to się właśnie zaczęło. Moja no tak jakby przygoda z YouTube'em, bo to mnie tak bardzo wciągnęło to. No i byłem właśnie na takich jakby praktykach u wyluzowanych, u Fornala, na takich praktykach youtuberskich, żeby zobaczyć, jak to jest, jak to wygląda. No i w końcu przyszedł czas, założyłem kanał. No i jestem i nagrywam. Tylko wiele osób dużo mnie ogląda, a nie subskrybuje. Nieładnie, nieładnie. Także daj się suba, naprawdę. No jak na tyle czasu nagrywania, to powinienem mieć już sporo tych subskrypcji, już nawet powyżej 100, ale no jak to u nas w kraju, no każdy ma zapał jaki ma, ale zazwyczaj zwanym słomianym zapałem. Także już niedaleko do poziomki 13, a ty jak tam, Dawid?
No co, no. Ja jestem, no. Znaczy, no jeszcze nic nie mogę powiedzieć, no to.
No.
Ale już mało, to mało czasu.
No. Moi drodzy widzowie, po kilku latach znaleźliśmy znaną osobę. Proszę bardzo, poziomka 13.
Welcome to Jungle. Droga YouTubeowiczo wizdownio. Właśnie odnaleźli mnie zaginionego po latach. Niby gwiazdą, sławny tubie top the top, ale właśnie odnalazł się. Lekki kryzys przechodzi wieku średniego i mówi, że powróci na łono YouTube, a może na Netflixie, na platformie płatnej, ale to się okaże.
O.
Ale słuchajcie, najważniejsze, że koledzy odnaleźli mnie i słuchajcie, dobrze, live, żyję, żyję i słuchajcie, myślę o was, kocham was, pozdrawiam was i myślę, że powrócę na platformę, jaką to się ukaże. Znajdziecie mnie w internecie.
No.
Na cicho. Hey, hello, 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 hello.
Miło było.
Szacun.
No.
Ale jaja, poziomka 13. No to jesteśmy w Michowie. Idziemy teraz do Lewiatanu.
No, odstresować się.
Odstresować się po tym spotkaniu. A ten Lewiatan to jest dawny budynek, gdzie kiedyś mieszkał Józef Piłsudski. No następna chwilowa pauza, idziemy kolejny pomnik zobaczyć. Ale coś mi się zdaje, że to miejsce jest związane z kampanią wrześniową żołnierzy generała Kleeberga.
W pamięci? A, nie. To żołnierzom powstania. Żołnierzom powstańcom. 165. rocznicę bitwy pod Łysobykami. O, bitwa pod Łysobykami. Powstanie listopadowe.
No mów co tam, że gdzie byliśmy i te...
No właśnie, byliśmy w Poznaniu, ale niestety nie w województwie wielkopolskim, tylko lubelskim w gminie Serokomla. I teraz jedziemy gmina Adamów i gmina Krzywda. A dlaczego krzywda, to więc nie wiem. Może kam się ludziom krzywda dzieje, dlatego. Chciałem wam coś wyznać. Dziewczyny nie mam, ale to jest moja najlepsza kochanka. Niektórzy się mogą załamać, ale trudno. Moja kochana Uli. Popatrzcie, znalazłem las o charakterze amazońskim. Kurczę, jaki on zatopiony cały. Albo to sprawa bobrów, albo gdzieś rzeka wylała. Ciekawe. Jak ci się podoba to?
Kurde, no jestem pod wrażeniem, trochę zdziwiony, że takie na lubelskim jeszcze takich rzeczy nie widziałem.
Tak jak powiedziałem, że to jest taki polski las o charakterze amazońskim.
No. Wiatry. Ło, kurde, ale tu ziemia taka tu jest.
No. Akurat gdzieś w mrowisko wlazł. Dobra, uciekamy, bo tu strasznie zakomarzenie. Jedziemy do Łukowa, 13 km. Powiem tak, nie wierzę w to, że spotkałem dzisiaj poziomkę 13. Jest to dla mnie niesamowite przeżycie. Zaraz ktoś może pomyśleć, że to specjalnie pojechałem tam, żeby się wybić. Nie, nie, po prostu taką drogę obrałem i po prostu tak akurat się zdarzyło, że przez tą akurat miejscowość, gdzie mieszka właśnie poziomka. No i także moje wrażenia są niesamowite. A twoje, Dawid?
No, nie wiem co mam powiedzieć, no. Takie same jak twoje, co nie?
Mówi, no, fajnie było go spotkać.
Także zbić pionę, gulnąć piwką, no co prawda my sikacze, zerówki, ale to jest właśnie, no, ta przyjemność taka.
Zbić pionę. Sikacze.
Właśnie żeśmy sobie trochę pojeździli, a przed Lublinem zahaczamy o fajną miejscowość zwaną Firlej i nad jeziorko idziemy. A ty gdzie?
Co, przecież tu masz Firlej.
Ale tędy się idzie. No, tędy się idzie i... <laughs> Co tam?
Co tam?
Jak tam?
Jak tam?
Jak tam wrażenia?
Jak tam wrażenia?
Słowa powtórz, nie powtarzaj.
Słowo powtórz, nie powtarzaj. <laughs>
O ty baranku, ty.
O ty baranku, ty.
Dawid!
Dawid!
<laughs> Ale cię odpierdziela. Chyba ci te żelki z Haribo zaszkodziły.
Węże.
Ta, węże, jadowite. Ale fajnie. Ty, patrz, ej. Elektryk. <laughs>
Proszę we mnie nie świecić, bo ja nic nie widzę. Oślepiasz mnie.
Tak jak w Legnicy.
No.
Dzisiejszy dzień jakoś dobiegł nam fajnie. Najfajniejsza rzecz, może nie rzecz, tylko najfajniejsza chwila, która się nam przydarzyła, to właśnie spotkanie z poziomką 13. Ogólnie jeśli chodzi o moje relacje te dzisiejszego dnia, bo oczywiście też poza kamerą też z nim rozmawiałem, z poziomką właśnie, no to taki przyjemny człowiek, mimo że lubi sobie gulnąć, ale no bardzo pozytywny człowiek, no bo tam też przy nim było dwóch jego kolegów, to byli podpici, no to jednak tak tacy bez humoru, tacy no czepiali się przykładowo mnie, że sobie tylko brotę zostawiłem, czy coś takiego, że zerówki pijemy, a po ziomkach zawsze ży kompeną, czy jakoś tak, tymi słowami zagra...
No. Bambleu.
Bambaleo, <laughs> czy jakoś tak? Bambola, o, bambola, no.
O, bambola, no.
Fajny dzień. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli możecie. Jeśli nie możecie, to po prostu napiszcie w komentarzu, nie mogę zasubskrybować, bo mi się nie chce, czy coś. <laughs> No cóż, wpadajcie na Instagram, Przemo Pasjonat.
Dawid,
Instagram.
Instagram Dawid Klause Buli i YouTube Wyluzowani.
Na YouTube'a wyluzowani.
Mam nadzieję, że powrót Poziomki 13 się wam spodobał tak na chwilę na moim kanale. Na jeden dzień tak wrócił na YouTube. Ale no po prostu no ma w planach no powrócić, bardzo chcę tego. Nawet jak zauważyliście na tym vlogu, to tak fajnie się odezwał, tak jak zawsze, ty właśnie taki prawdziwy poziomka 13.
No chyba, no brakowało mu tej kamery chyba, co nie?
Tak, brakowało mu. Forna, jak oglądasz ten odcinek, to się nie gniewaj, bo to tak na spontanie wyszło.
No właśnie. Jeszcze się pewnie kiedyś można wybrać.
No, jeszcze się tam wybierzemy, ale zresztą sam powiedział, że żeby się wybierać, jak będziemy w pobliżu.
No.
Na koniec tego odcinka wyświetli wam się vlog właśnie, gdzie pierwszy raz taki swój epizod miałem na YouTubie. Do zobaczenia w następnym vlogach. Cześć!
Cześć.
Wyszło?
Ale pochwal się swoim tygrysem.
Wyszło? Nie.
A, to już dobra.
Dobra.
Miło było i do zobaczenia.
Było miło, jest of course understand i damy radę.
Pochwal się tygrysem swoim.
Dobra, do zobaczenia.
Dobra, dobra, dobra. Hello!